Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się tym wszystkim, co dzieje się w świątyni, do której przychodzi Jezus wobec manifestacji, która tam się dokonała. No bo przecież takie manifestacje widzieliśmy w różnych miejscach. Myślę, że wielu spośród nas i wielu spośród nas także mówiło, hmm, jak to? To Duch Święty działa? Czy kto? O co tutaj chodzi? No i też spróbujemy to odnieść bezpośrednio do naszego życia, to znaczy jak z tego skorzystać, żeby to nie było tylko na poziomie takich pobożnych rozważań. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, ile razy przychodzimy, by rozważać Twoje słowo, tyle razy stajemy najpierw, choć tak wirtualnie przed Tobą, utajonym w Najświętszym Sakramencie, ale przecież to jest prawdziwe nagranie Twojej eucharystycznej obecności, by Tobie zawierzyć, by powiedzieć: przyjdź do naszego życia, zapraszamy Cię, przemieniaj nas, chcemy wchodzić w Twoją miłość, chcemy ją poznawać, chcemy odrzucać nasz grzech, chcemy, żebyś był jedynym Zbawicielem i Panem naszego życia. Chcemy, Jezu, abyś królował w nas. A w dwieście siedemnastym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego, czytanego przez nas przy rozważaniach codziennych, słyszymy słowa: Bóg jest prawdziwy także wtedy, gdy objawia się. Nauka, która pochodzi od Boga, jest na- nauką prawdy. Czytamy w Piśmie Świętym, a cytat jest właśnie w tym punkcie. Pośle On swojego Syna, aby dać świadectwo prawdzie. Jana osiemnaście, trzydzieści siedem. Wiemy, że Syn Boży przyszedł i obdarzył nas zdolnością rozumu, abyśmy poznawali prawdziwego. Pierwszy Jana pięć, dwadzieścia. Panie, daj nam zobaczyć, że po to obdarzyłeś nas zdolnością rozumu, abyśmy poznawali prawdziwego. Amen. Posłuchajmy, kochani, słowa. Wchodzą do Kafarnaum i zaraz w szabat wszedłszy do synagogi nauczał. I zdumiewali się z powodu nauki jego, był bowiem nauczający ich jak władzę mający i nie jak uczeni w piśmie. I zaraz był w synagodze ich człowiek w duchu nieczystym i zakrzyknął, mówiąc: co nam i tobie, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś zgubić nas, znam cię, kto jesteś, święty Boga. I skarcił go Jezus, mówiąc: włóż sobie kaganiec i wyjdź z niego.
I zatrząsłszy nim duch nieczysty i zawoławszy wołaniem wielkim, wyszedł z niego. I zaczęli dziwić się wszyscy, także dociekali razem między sobą, mówiąc, co to jest? Nauka nowa z władzą i duchom nieczystym nakazuje i posłuszne mu są. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Myślę, że każdego człowieka gdzieś zaciekawia, jak to jest, że w synagodze znalazł się człowiek, który był dręczony duchem nieczystym i nic się nie działo do momentu, kiedy nie wszedł do tej synagogi Jezus. To są ważne pytania, bo okazuje się, że te pytania skłaniają nas do refleksji, że w niektórych miejscach zły duch się po prostu może czuje bardzo dobrze. I tej konfrontacji nie ma. Ciekawą rzeczą, przynajmniej dla mnie w tym tekście, jest słowo o tym, że ten człowiek w duchu nieczystym jest nazwany w języku greckim ich człowiekiem. Kiedy Jezus wchodzi, to reakcja jest natychmiastowa. Znam cię, kto jesteś, święty Boga. Hagios tu theu. I Jezus co robi? Karci tego ducha nieczystego, mówi mu, że ma włożyć sobie kaganiec, dokładnie jest takie słowo, jak słyszeliśmy przed chwilą, i wyjść z niego. No i wtedy dokonują się manifestacje, zły duch wychodzi, zawoław, zawoławszy wielkim wołaniem, z, wychodzi z, z tego człowieka i wszyscy zaczynają się dziwić, zaczynają rozmawiać o tym, zaczynają dociekać, co to jest. Nowa nauka, nowa władza z mocą nakazuje nawet duchom nieczystym i są mu posłuszne. Yy, możemy sobie postawić też pytanie, jak to jest, że odwracając nieco kierunek naszych rozważań, jak to jest, że ten człowiek, właśnie człowiek dręczony przez ducha nieczystego, jest w stanie rozpoznać Chrystusa, a ci, którzy są w synagodze, już nie. Okazuje się, że bycie w świątyni wcale nie sprawia tego, że człowiek jest w stanie rozpoznać Chrystusa. Można też taki wniosek z tego wszystkiego wyciągnąć. Oczywiście ja, kiedy pierwszy raz rozważałem to słowo, żeby się też przygotować jakoś duchowo do naszego spotkania w kontekście rozważania słowa, To chyba najbardziej dotknęło mnie to e, słowo wobec tych obrazów, które widziałem. E, najpierw widziałem je w tak wielkich, spektakularnych ilościach na rekolekcjach na Stadionie Narodowym, kiedy ojciec John, doktor John Bashobora wchodził na stadion i nagle wycie zaczynało się z kilkudziesięciu miejsc, żeby nie powiedzieć, że z kilkuset miejsc. No przecież przyszedł w imieniu Jezusa, z błogosławieństwem biskupów, nie tylko biskupów warszawskich, ale także ze swojego biskupa. No przecież przyszedł z tej perspektywy, patrząc w kluczu chce czynić posługę, głosić dobrą nowinę. Ja przyznam się przed wami, że nie widziałem tej konfrontacji, tak mocno nie łączyłem właśnie do tego, do tego fragmentu, do tego momentu, kiedy ten pierwszy stadion przygotowywaliśmy, pierwsze spotkanie Jezus na stadionie przygotowywaliśmy i tak ogromne manifestacje były. Oczywiście spowiednicy, egzorcyści, którzy w tym uczestniczyli, którzy także pomagali ogromnie dużo, bo przyjechali z całej diecezji na błogosławieństwo księdza, księdza arcybiskupa Henryka Hosera, mieli zgodę na egzorcyzmy na stadionie P G E Narodowym. Ale y, potem y, wiele razy widziałem podobne sytuacje w różnych momentach, kiedy trwała rzeczywiście intensywna modlitwa i już tu nie chodziło o ojca e, doktora Johna Boshaborę, księdza, właściwie on jest księdzem diecezjalnym, tylko chodziło o najróżniejsze spotkania. Właściwie my mamy takie doświadczenie co któreś misje. Na tych doświadczeniach, kiedy mówimy o tym, że kiedy będzie modlitwa uwolnienia, no to może być tak, że ktoś zacznie się, zacznie krzyczeć albo ktoś upadnie na ziemię, żeby przygotować ludzi też do takich ekstremów, żeby nie myśleli, że, to, że takich sytuacji może nie być. Mogą być wobec, wobec działania Pana Jezusa, ale także wobec intensywnej modlitwy. Ktoś powie, no dobra, proszę księdza, ale to jest Ewangelia, którą można rozważać na poziomie tego, co było, jak Jezus demaskuje złego ducha. Można rozważać na poziomie tego, jak to było na takich spotkaniach, Bashobora, czy wy macie misję, ale co to oznacza dla mnie? Co to oznacza dla mnie, przysłowiowego Kowalskiego? Moi drodzy, musimy się po pierwsze zgodzić na to, że mamy władzę, którą dał nam Jezus, wypędzania złych duchów.
To jest władza wynikająca z relacji z Nim samym. Jeżeli ja buduję z Nim relację, to Jezus daje mi tę władzę i daje mu, mi swój autorytet. I o tym to świadczą między innymi, poświadczają dokumenty Kościoła. Jest taki, jest taka książka pod tytułem Posługa uwalniania Komisji Doktrynalnej, yy, która mówi, że masz prawo, o tym mówiliśmy sobie już w kilku filmikach na przestrzeni tych kilku lat, zwracać się do demona rozkazem. Oczywiście nie mówimy tutaj o egzorcyzmie uroczystym, bo to jest jedyny egzorcyzm za, zarezerwowany egzorcystom. Tym nie, z rytuału. Ale masz prawo, na przykład kiedy masz najróżniejsze pokusy dotyczące życia seksualnego, nie, nie wiem, jak, jak, jakiego, jakiejś zdrady. W imię Jezusa Chrystusa, demonie, odejdź pod krzyż Jezusa. Kiedy masz, nie wiem, najróżniejsze lęki, w imię Jezusa Chrystusa, demonie lęku, odejdź pod krzyż Jezusa i tam pozostań. Możesz zwracać się do samego siebie, po pierwsze. Po drugie, jeśli jesteś przygotowany, bo to nie jest tak, że, że ktoś, kto jest kompletnie zielony w tych sprawach, powinien zaczynać się modlić modlitwą wstawienniczą. Piękną rzeczą by było, gdyby miał wspólnotę, gdyby miał formację, gdyby miał spowiednika, kierownika duchowego, gdyby przeczytał przynajmniej te dwa dokumenty, jeden, który wspomniałem, o posłudze uwalniania i drugi Chrzest w Duchu Świętym, żeby przeczytał chociaż kilka książek pokazujących, na czym ta modlitwa o uwolnienie, o uwolnienie polega, żeby miał wiedzę na ten temat, jak w określonych sytuacjach się zachować. Oczywiście Pan Bóg działa ponad schematami. Ktoś słysząc te słowa, które ja dzisiaj wypowiadam, pewnie nieraz do siebie powie wobec jakichś pokus, które mu przychodzą, wobec jakiegoś natręctwa czy jeszcze innych rzeczy, rozkazując demonowi, aby założył kaganiec temu, który próbuje zabrać nam wolną wolę, który próbuje nam zabrać chęć do życia. I chcę to podkreślić, tak jak powiedziałem, to nie jest przejęzyczenie, to nie jest pomyłka, że mamy taką władzę jako chrześcijanie, jako katolicy. Nawet nie mówię tutaj w kontekście tylko jako księża, bo ktoś powiedziałby, no, ksiądz mówi prawdopodobnie do księży. Nie. Masz władzę taką, masz prawo tak mówić. I yy, mogę ci tylko powiedzieć, że w takich sytuacjach widziałem, jak ludzie, którzy w ten sposób się modlili, doświadczali mocy uwolnienia przez imię Jezusa. Oczywiście, kiedy Jezus w dzisiejszej Ewangelii się zwraca do tego ducha nieczystego, on zwraca się w bardzo specyficzny sposób. To znaczy, zobaczcie, że on, zwracając się do ducha nieczystego, on mówi w swoim autorytecie. My nie mówimy w swoim autorytecie. My mówimy w autorytecie Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że On nas o to poprosił. Poprosił nas, abyśmy w Jego imię rozkazywali, abyśmy w Jego imię postępowali, abyśmy Jego, w Jego imię, w Jego imieniu, bowiem jest wszelkie błogosławieństwo, wszelka władza.
Wszelka władza. I dlatego Jezus mówi, uwierzcie we mnie. Wiele razy ten fragment pojawia się w Nowym Testamencie. Oczywiście to, kiedy spotykamy się z Jezusem, szczególnie na adoracji, to możemy najszybciej zobaczyć, jak w nas pracuje to wszystko, co z nas wychodzi. Kiedy wychodzi z nas niecierpliwość, kiedy wychodzi z nas jakieś takie, wychodzą z nas jakieś lęki, wychodzą z nas najróżniejsze rzeczy. I to jest także przestrzeń do praktykowania tej dzisiejszej Ewangelii. Masz prawo, żeby nie powiedzieć, że masz obowiązek powiedzieć demonie, nie wiem, jakiś, który mi w tym momencie przeszkadzasz, którego na, możesz nazwać po imieniu, bo będziesz wiedział, wiedziała, co próbuje cię od Chrystusa oderwać. Idź pod krzyż Jezusa i tam pozostań. I czasem taka prosta, w imię Jezusa oczywiście, zachęcam, żeby to dodawać. I taka prosta modlitwa będzie wie, dla wielu, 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 myślę, czymś bardzo ważnym i bardzo pomocnym i no, nie musimy się bać z tego korzystać. Tu postawię kropkę. Moi drodzy, ten weekend, który teraz mieliśmy, mieliśmy weekend z Marcinem Jakimowiczem na naszych rekolekcjach wspólnotowych. Przyznam się przed wami, że sprawił, że w przerwach no niestety spowiadałem, więc tak naprawdę nie zabrałem się za te dokumenty, które obiecałem, że, że zrobię. Miałem do wyboru, albo będę spowiadał i będę zaangażowany w te rekolekcje, albo będę no, próbował nadrobić te zaległości, kiedy byłem w, teraz w, przepraszam, w Anglii. Wybrałem to, że będę spowiadał, więc jeszcze po prostu dajcie mi cierpliwość. Mam, mam w tym tygodniu też swój dzień skupienia, więc, więc na pewno na tym dniu skupienia też zechcę choć trochę z jakichś takich formacyjnych rzeczy dotknąć, więc wierzę, że uda mi się to, co obiecałem zrobić, natomiast jeszcze tego nie zrobiłem, za co przepraszam. Druga rzecz, cały czas linkujemy pod filmikami półtora procentową możliwość tego podatku na organizacje poza, poza, pozarządowe, po, po, te, te organizacje pożytku publicznego, jaką jest między innymi Fundacja S M S z Nieba. Zatem jeśli ktoś chciałby, rozliczając swój P I T, także w taki sposób nas po, po, pobłogosławić, to już teraz z serca bardzo dziękujemy. Dlatego to podlinkowuję. No i właściwie na dzisiaj tyle. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. No i jak Pan Jezus da, do zobaczenia jutro.